Skończyłem dwa noże. Jeden jest taki troszkę większy, drugi mniejszy, myśliwski. Ten był robiony na zamówienie, ten nadprogramowy. Tak wygląda nóż. Jest ze stali nierdzewnej N690. Rękojeść jest dosyć duża. Pierwsza wersja tego noża miała rękojeść krótszą, ale klient sobie zażyczył, ma taką fast grabę i nóż ma być do fast graby, także jest większa. Tu jest brzoza, to jest skóra i końcówka z poroża. Tu miałem dać taką zaślepeczkę, ale za dużo było tej gąbki. Po prostu łuska by tego nie zakryła, dlatego jest całe mosiężne. Pochewka skórzana, dosyć ciasna, dlatego żeby nie wypadł. Dodatkowo tu mam zapięcie na dwa knopiki, także nie ma bata, żeby wyleciał. A, co on jeszcze ma? Może jeszcze podamy. O, to właśnie. Cały nóż ma 24 cm. Ostrze 10,5. Drugi nóż jest ze stali O2. Pocheweczka do paska wpinana. Ten jest taki kapkę większy, potężniejszy. Ten, jak mówiłem, jest ze stali O2, 4 mm grubość. Cały ma 30 cm, a ostrze 17.
I tu jest bez żadnych ozdóbek, bez żadnych pierdółek. To jest taki można powiedzieć robol. W troszkę ładniejszej pochewce. I rękojeść jest zrobiona z takiego kompozytu. To jest drewno, żywica, coś tam, coś tam, coś tam jeszcze. Trzy pinki mosiężne, zwykłe. Także nóż do takich troszkę cięższych zadań, można nim tam i jakieś drewienko przybatonować. Chociaż sam w sobie jest chyba ostry. Pomimo tego, że jest gruby, no to kroi ładnie papirek. Pomimo tego właśnie, że jest gruby i nawet ma sporo nad tym całym KT tak zwanym, bo on tam miał chyba, nie wiem, 0,8 mm. Naostrzony jest na 17 stopni. No, to są takie dwa nożyki, które zjechały ostatnio z taśmy. Ten już w czwartek, czyli za 2 dni, odjeżdża. Dobra. Robię kolejny nóż. Też taki będzie kapkę większy. Blaszka tu jest chyba 3,7 mm, jakoś tak. To jest, ten jest z nierdzewki, też będzie N690. I teraz rękojeść tutaj to mu zaleję żywicą za chwilę. Wstępnie obrobię, bo resztę tej rękojeści będę składał z gotowych już części, tylko to muszę obrobić na nożu. Razem z tą miedzią, tak, bo to jest miedź. Miedziucha będzie tutaj na gardce. No i robi się jeszcze jeden. Też kapkę większy, ze sporą rękojeścią. Z tym, że ten taki bardziej szpiczasty. Blaszka 3,5. Też N690, nierdzewka. Zostało mi obrobić rękojeść.
O. Kilka osób <clears throat> pytało się mnie o piec do hartowania, który zrobiłem. I powtarzało się takie pytanie na 230 czy 400 V na międzyfazowe. Ja swój zrobiłem, tak jak na filmie wcześniej mówiłem. Ten piec mój ma trzy grzałki. Każda chodzi na oddzielnej fazie. Miałem w planach, chociaż nie wiem dlaczego, przerobić go, jak się grzałka któraś spali, przerobić go na 400 V, ale nie będę tego robił. Nie będę tego robił, dlatego że ostatnio jak hartowałem noże, wysiadła jedna faza. Mam trzy grzałki, każda na jednej fazie. Akurat faza zanikła ta od tej górnej grzałki, a boczne grzały. I muszę powiedzieć, piec już był nagrzany. I te dwie boczne grzałki spokojnie tę temperaturę w piecu utrzymały. A w przypadku, gdybym go miał zrobionego na 400 V na zasilanie międzyfazowe, to by mi dwie grzałki się wyłączyły przy zaniku jednej fazy. Także zostanie na 230 V. Muszę tylko wymyśleć taki myk. W razie jakby w przyszłości tak się stało, że faza zaniknie, to muszę jakiś przełącznik zrobić, żeby przełączyć na inną fazę zasilanie tego sterownika całego. Bo jak zdechnie ta faza, na której chodzi również sterownik, to nawet pozostałe dwie nie pomogą. No. Jeszcze kilka osób pytało się mnie, dlaczego im przepalają się grzałki w piecu. Po przeanalizowaniu wszystkich czynników doszedłem do wniosku, bo u mnie grzałki są nawinięte na rurki. Te rurki są umieszczone w komorze pieca. Grzałki są nawinięte na rurki, one nie są wpuszczone w ścianki. I przy wyższych temperaturach hartowania one po prostu swobodnie oddają ciepło, a osoby, które zgłaszały problem przepalania się grzałek u nich, to mają te spirale wsadzone w boczne ścianki i podejrzewam, że wytwarza tam się zbyt wysoka temperatura I te grzałki się przepalają. Z jednym takim kolegą korespondowałem. Mówił, że jak hartował tam na przykład NCV1, czy tam Resoraka, tam 850, 820 stopni, wszystko było dobrze. W momencie, gdy zaczął hartować powyżej 1000 nierdzewkę, to się grzała spaliła. Nawinął jeszcze raz, zrobił te grzałki i to się powtórzyło. W niższych temperaturach wytrzymywały, a już powyżej 1000 zaczęły się znowu przepalać. Tylko że on miał te grzałki wbudowane w bok pieca. A moje grzałeczki są na rurkach. Teraz może pokażę, może będzie widać. O, poświecimy telefonem. O, u mnie grzałki są na takich rureczkach, a u tych właśnie innych osób były wbudowane w bok. I to może być przyczyną. Jeszcze jak niektórzy piec sobie robią z szamotki, a szamotka kumuluje ciepło, to te grzałeczki mogą się przepalać, bo nie mogą oddać temperatury. No właśnie. No, to by było na razie na tyle.